Halo, halo, cześć, siemanko, z tej strony Tomcio Gracz, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa i w dzisiejszym odcinku, widzowie, to bym sobie chciał dokończyć te siewy jęczmienia. Tu już się wezmę za pracę powoli, aby nie tracić czasu. I w dalszej części odcinka yy, opryskam sobie, opryskam sobie rzepak na chwast. Wtedy będę sobie mógł <clears throat> przewijać na, na kolejne odcinki, na kolejne miesiące tutaj. I to już w sumie też mi tego siewu, zasiewu dużo nie zostało. Także to powinienem w miarę tutaj skończyć. I z tym, tymi opryskami też się powinienem <clears throat> w miarę tutaj dzisiaj u-, uwinąć. Tym bardziej, że tu do, do oprysku na chwilę obecną mam tylko jedno pole, więc no tutaj dużo, dużo tej pracy też nie będzie z tym. I zobaczę potem, jak to wypadnie w czasie przewijania. Czy kolejny odcinek tutaj będzie w kolejnym miesiącu, czyli na październiku, czy będzie dopiero jakoś yy, później zimą na, na sprzedaże. Ale to tak jak mówię, zobaczę sobie tu już w trakcie przewijania, ile to tam tej pracy będzie i tak dalej. No i zobaczymy, ile tutaj kasy, pieniążków nazbiera mi się w trakcie, w trakcie sprzedaży, czy też po sprzedażach. Bo tu, jak wam mówię, zawsze ja yy, pomysły na serię są, na ten rozwój. Tu jeszcze kawałeczek przejechać. Także tu ją odstawić John Deere'a na miejsce i, i, i wiecie co, do tych <clears throat> oprysków wezmę Zetora.
A, jeszcze się rozkłada, okej. Teraz jest jo. A, tu sobie tak zakręcę. Tu czekajcie, coś sobie zerknę. Hmm.
No, czyli <clears throat> to by było. Niech się złoży do końca. Także tak jak widzicie, dzisiaj dosyć taki, można powiedzieć, e, króciutki ten odcinek. Ale no cóż, e, także tak jak już tutaj mówię, odcinek e, będę kończył. Oczywiście zapraszam na poprzedni odcinek, zapraszam na Discorda kanału. A my widzimy się w kolejnym odcinku, także cześć, na razie, hej, trzymajcie się i do zobaczenia.